Siemano, ja jestem Fifen, a dzisiaj polujemy na letnie pstrągi. Jak woda, zimna, ciepła?
Zimno.
To zaczynamy od GF dwójki w kolorze perłowym. Jest. Mamy pierwszego. Ale to nie jest pstrąg, słuchajcie, to jest okoń. Zatem nie widzieliście tego. I tego też nie widzieliście. Patrzcie, ile kleni w ogóle tutaj stoi. Coś niesamowitego. Kurde, był. Chyba mam trochę za krótki haczyk i się nie wcinają. Nareszcie. Kurde, spadł znowu. Nie. Następnym razem trzeba zastosować dłuższy haczyk, ale dzisiaj ze sobą nie mam takich. No i okoń. No tak, spadł pstrąg, ale okoń to zapewne musi się zawsze złapać. Jeszcze kaszel. Chyba okonie zamiast pstrągów będzie tytuł tego TikToka. Tu bardzo fajne miejsce, może coś stąd wyjedzie, czy nie wyjedzie, zobaczymy. Jest! O, w końcu. Ale nie! <laughs> Jezu, myślałem, że pstrągło tak zaczął wariować.